Pomnik Tadeusza Kościuszki, który stoi przy placu Żelaznej Bramy w Warszawie, jest kopią monumentu z Waszyngtonu. Akt wandalizmu jest bezpośrednim nawiązaniem do protestów w USA, do których doszło po zabójstwie czarnoskórego George'a Floyda przez policjanta. Niewiarygodne, do czego dopuścili się wandale. Na profilu PolsatNews na Twitterze pojawiło się zdjęcie, które przedstawia akt wandalizmu, do jakiego doszło nocą w Warszawie. Nieznani sprawcy zdewastowali pomnik Tadeusza Kościuszki. Sprawą zajmuje się stołeczna policja. Na pomniku pojawiło się hasło Black Lives Matter. Jest to nazwa ruchu, który powstał w USA na fali policyjnej przemocy wymierzonej w stronę czarnoskórych obywateli. Polscy wandale nawiązali do gwałtownych protestów, które od kilku dni wstrząsają Stanami Zjednoczonymi. Pomnik Tadeusza Kościuszki został zniszczony, który został uduszony przez funkcjonariusza policji z Minneapolis. W niedzielną noc taki sam napis pojawił się na pomniku Tadeusza Kościuszki stojącym na terenie Białego Domu w Waszyngtonie. Amerykański pomnik został dodatkowo pokryty hasłami będącymi formą protestu przeciwko polityce Donalda Trumpa. Do sprawy odniósł się ambasador Polski w USA. Jestem zniesmaczony i przerażony aktami wandalizmu popełnionymi na posągu Tadeusza Kościuszki w DC, bohatera, który walczył o niepodległość zarówno USA, jak i Polski. Błagam Biały Dom i Agencję do Spraw Konserwacji Obiektów Kulturalnych lub Przyrodniczych, by szybko przywrócić pomnik do pierwotnego stanu, napisał Piotr Wilczek. Pomoc w odrestaurowaniu amerykańskiego pomnika zadeklarowała Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa w Nowym Jorku.
Swoją pomoc zadeklarował również prezydent Warszawy, Rafał Trzaskowski. PolsatNews zapoczątkował akcję #Murem za Kościuszką, zachęcając Polaków do zapoznania się z historią Tadeusza Kościuszki i oddawania hołdu przy pomnikach generała w całym kraju. Tadeusz Kościuszko cały swój amerykański majątek przeznaczył na wyzwolenie i edukację czarnych niewolników. Wysokość spadku, na który składał się głównie zaległy żołd, umożliwiłby uwolnienie kilkunastu osób. Egzekutorem testamentu wodza był prezydent USA, autor Deklaracji Niepodległości, Thomas Jefferson. Według woli Kościuszki, Jefferson, który był właścicielem niewolniczej plantacji Monticello, mógł przeznaczyć jego pieniądze na uwolnienie pracowników, którzy dla niego pracowali. Niestety, wola generała nigdy nie została wypełniona. 2. Testament Tadeusza Kościuszki był według historyków symboliczną deklaracją wizji Ameryki, według której czarnoskórzy obywatele mogli stać się częścią społeczeństwa. Wódz uważał, że wyzwoleńcy powinni otrzymać ziemię i narzędzia, które pozwolą im na pozyskiwanie środków finansowych niezbędnych do życia. Prezentowane przez niego stanowisko długo nie było oczywiste nawet dla abolicjonistów, którzy stawiali sobie za zadanie zniesienie niewolnictwa. Wiele osób uważa, że gdyby Kościuszko żył w obecnych czasach, podpisałby się pod hasłem Black Lives Matter. Zwolennicy tej teorii uważają, że generał z pewnością opowiedziałby się po stronie protestujących Amerykanów, nie zaś policjantów, którzy dopuszczają się zbrodni wobec czarnoskórych. Prawdy nie poznamy już nigdy. Niewątpliwie jednak, akty wandalizmu nie są właściwym sposobem na deklarowanie postaw politycznych. Źródło: PolsatNews / krytyka polityczna.